Czołem self-publisherzy. Witam wszystkie autorki i autorów. Jeśli napisaliście, piszecie albo planujecie napisać książkę, to zapraszam Was do obejrzenia filmów na tym kanale. Nazwałam go Warsztaty Wydawnicze i postaram się tutaj opowiedzieć Wam, jak wydać własną książkę. W dzisiejszych czasach treści, które tworzycie, możecie publikować w najróżniejszej formie. Możecie pisać bloga, możecie udzielać się na, w mediach społecznościowych. Możecie również umieścić swój tak zwany content, czyli swoją treść, na platformach dla pisarzy. Powiedzcie mi jednak, kto z Was nie marzy o wydaniu własnej książki w formie papierowej? Szelest papieru, zapach farby drukarskiej, pięknie zaprojektowana, wykonana, uszlachetniona okładka. Plus fakt, że ten piękny przedmiot możecie postawić na półce albo możecie komuś wręczyć w charakterze prezentu. Te cechy książki papierowej nie są dostępne innym mediom. Na tym kanale dowiecie się zatem, jak samodzielnie opracować tekst, jak zaprojektować okładkę, jak zrobić skład komputerowy oraz jak poradzić sobie z drukiem, z marketingiem, dystrybucją. Kanał nazywa się Warsztaty Wydawnicze. Byłabym bardzo wdzięczna, gdybyście zasubskrybowali go i postawili łapkę w górę. W pierwszym filmie opowiem Wam pokrótce, z czego składa się proces wydawniczy, jakie są poszczególne jego etapy. O samym procesie pisania też zrobimy osobny odcinek, ale na początek skoncentrujemy się na pracach, które wykonuje się już po napisaniu książki. A zatem wyobraźmy sobie, że napisaliście już książkę, macie rękopis i, i jesteście zdecydowani ją wydać. Pierwszym etapem najprawdopodobniej będzie próba wysłania swojego tekstu, swojej, swojej treści do wydawców, którzy znani są na rynku.
I y, popieram to jak najbardziej, ponieważ y, no, warto jest spróbować. Trzeba sobie zdać jednak sprawę, że osób, które zainteresują swoim pomysłem na książkę i swoim poziomem literackim redaktorów prowadzących w wydawnictwach, będzie niewiele. Takich osób będzie kilka w ciągu roku, najwyżej, biorąc pod uwagę wszystkie wydawnictwa. Tylko wtedy, kiedy nakład sprzedażowy książki osiągnie pewien pułap, książka staje się opłacalna. I nic dziwnego, że wydawnictwa po prostu selekcjonują tytuły pod takim kątem. Dla małego wydawnictwa taki poziom sprzedaży książek, który pokrywa podstawowe koszty, to jest minimum dwa tysiące egzemplarzy. Dla dużych wydawnictw natomiast ten pułap opłacalności mieści się w okolicach czterech do pięciu tysięcy. Co ciekawe, o ile ten minimalny próg jest na takim poziomie, o tyle już przy nakładzie dziesięciu tysięcy opłacalność książki bardzo wzrasta. Dlatego szukanie bestselleru jest takie emocjonujące. Bestseller w Polsce, można powiedzieć, to jest powyżej dwudziestu tysięcy. Jeżeli jednak zdarzy się, że się trafi na taką książkę, która sprzeda się w takim nakładzie, można powiedzieć, że odnosi się prawdziwy sukces. Wydawnictwa mogą więc nie docenić waszego rękopisu, yy, dlatego że biorą na siebie odpowiedzialność biznesową za ten projekt. Nie przejmujcie się tym tak do końca. W zaufaniu Wam powiem, że Harry Potter też nie został wydany w pierwszym wydawnictwie, do którego trafił. pięćdziesiąt twarzy Greya w ogóle nie zostało zaklasyfikowane, zakwalifikowane do wydania w żadnym z wydawnictw. Pierwszej, pierwszy nakład ukazał się w self-publishingu. Dlatego nigdy nie wiadomo i duże wydawnictwa też tego na sto procent nie wiedzą, które tytuły polubione zostaną przez czytelników.
Przypuśćmy więc, że Wasza powieść nie została wybrana przez redaktorów prowadzących, ale Wy wierzycie, że jest ona godna uwagi i że warto nad nią pracować. Tutaj na kanale, który nazywa się Warsztaty Wydawnicze, dowiecie się, jak pracować nad swoją, swoim tekstem, jak pracować nad poszczególnymi elementami książki, tak żeby wydać ją najtaniej, najlepiej i bez niespodzianek. Znajomi mówią do mnie Eta. Jeśli zasubskrybujecie mój kanał, poprowadzę Was przez zawiłe ścieżki wiedzy na temat wydawania książek. Będę też wdzięczna za łapki w górze. Na razie powiem Wam tylko, o czym będziemy mówić. Jakie etapy musimy przejść, żeby uzyskać książkę na półce w księgarni. Otóż pierwszym etapem jest redakcja, która usuwa błędy i y, poprawia konstrukcję książki. Potem jest skład komputerowy tekstu i korekta. Może, równocześnie odbywa się projektowanie okładki. Tak opracowana okładka i tekst jest przygotowywana do druku. Potem następuje druk i dystrybucja. Oczywiście razem z dystrybucją musi nastąpić marketing. Jeśli jednak którymś etap, na którymś etapie stwierdzicie, że jest Wam potrzebna profesjonalna pomoc, to zachęcam do kontaktu na adres mailowy selfpublishing małpa fractal info kropka p l.
Dziękuję bardzo za dziś. Liczę, że ten odcinek przyda Wam się w pracy nad własną książką. Jeśli interesują Was inne aspekty procesu wydawniczego, to zapraszam do obejrzenia innych filmów na kanale Warsztaty Wydawnicze. Życzę Wam sukcesu, a więc wysokich nakładów.